Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! W słoneczne popołudnie, w jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji w centrum miasta, zjawiła się rodzina znana wszystkim z powodu swojej mrocznej reputacji, rodzina największego mafijnego bossa w regionie, Vittoria Czarnego Wilka Mancuso, którego imię budziło strach nawet u najbardziej wpływowych biznesmenów i polityków. A jego wejście w to miejsce wywołało natychmiastową ciszę wśród gości, kelnerów i kucharzy, którzy niemal wstrzymali oddech, by nie zwrócić na siebie uwagi. Przy długim stole zasiadła cała rodzina, a wśród nich mała dziewczynka, siedmioletnia wnuczka bossa, o dużych oczach i złotych włosach splecionych w warkocze, którą wszyscy traktowali jak oczko w głowie, bo była nie tylko jedyną wnuczką, ale także symbolem przyszłości rodu, a Mafoso słynął z tego, że dla niej był gotów popełnić największe zbrodnie i roznieść w pył każdego, kto ośmieliłby się zagrozić jej bezpieczeństwu. W chwili, gdy kelnerzy zaczęli podawać przystawki i nikt nie spodziewał się tragedii, dziecko nagle zaczęło kaszleć, dławić się kawałkiem jedzenia i sinieć na oczach wszystkich, a jej drobne dłonie chwyciły za szyję w desperackiej próbie złapania powietrza. W jednej sekundzie cała sala wpadła w panikę, lecz nikt, absolutnie nikt nie odważył się podbiec i zareagować, wiedząc, że ratowanie dziecka mafijnego bossa oznaczało wzięcie na siebie odpowiedzialności, a jeśli coś by poszło nie tak, konsekwencje byłyby gorsze niż śmierć. Matka dziewczynki krzyczała rozpaczliwie, ojciec bezradnie uderzał pięścią w stół, a dziadek, ten nieustraszony tyran, zbladł i podniósł się powoli, nie wiedząc, co robić, choć zwykle to inni tracili przy nim głos i odwagę. Kelnerzy uciekali wzrokiem, udając, że szukają pomocy, goście szeptali między sobą, ale nikt nie ruszył się z miejsca, bo lęk przed bossem sparaliżował nawet lekarza, który przypadkiem znajdował się w restauracji, lecz wolał udawać, że nie zna się na medycynie, byle tylko nie zostać posądzonym o najmniejszy błąd. W powietrzu wisiała cisza pełna napięcia, przerywana tylko kaszlem i słabnącymi odgłosami duszenia się dziecka, które zaczęło osuwać się z krzesła jak marionetka pozbawiona sznurków. Wtedy, gdy wydawało się, że los dziewczynki jest przesądzony, a boski gniew miał spaść na całą salę, z kąta, gdzie leżał skulony w starym płaszczu człowiek o brudnej twarzy i włosach splątanych od miesięcy bezdomności, poderwał się nagle ktoś, kogo nikt by się nie spodziewał, żebrak, który jeszcze chwilę wcześniej zbierał resztki chleba ze stolików i błagał o kilka groszy. Jego nagła decyzja sprawiła, że wszyscy patrzyli na niego z mieszaniną pogardy, zdziwienia i niedowierzania, bo jakim prawem ten nędzarz miałby wtrącać się w sprawy samego Mancuso? Jednak on, nie zważając na spojrzenia pełne nienawiści i strachu, podbiegł do dziecka i jednym ruchem chwycił je za plecy, stosując manewr Heimlicha, który wyglądał niezdarnie, ale był wykonany z desperacką pewnością człowieka, który już wcześniej widział podobne sytuacje na ulicy. W ułamku sekundy z gardła dziewczynki wypadł kawałek jedzenia, a powietrze znów wdarło się do jej płuc, co wywołało szok i ulgę tak wielką, że cała sala zamarła w absolutnym zdumieniu.
Matka rzuciła się do dziecka, mafia zareagowała, wyciągając broń w stronę żebraka, gotowi zastrzelić go na miejscu, bo nikt nie wiedział, czy jego ruchy były rzeczywiście ratunkiem, czy próbą zamachu, a sam Mancuso podszedł powoli, patrząc tym mrożącym krew w żyłach spojrzeniem, które widzieli przed śmiercią jego wrogowie. Żebrak, dysząc ciężko, patrzył na nich z mieszaniną odwagi i rezygnacji, jakby był gotów zginąć tej chwili, wiedząc, że zrobił to, czego nie potrafił nikt inny. Restauracja tonęła w ciszy, wszyscy klienci bali się nawet oddychać, czekając na wyrok mafijnego patriarchy. Wnuczka, wciąż jeszcze drżąca i zapłakana, wtuliła się w ramiona matki, ale jej spojrzenie utkwiło w bezdomnym mężczyźnie, który dla niej stał się bohaterem, choć świat widział w nim tylko śmiecia. A Vittorio Mancuso, stojący nad nim niczym kat z uniesionym mieczem, miał podjąć decyzję, od której zależało, czy ten odważny, biedny człowiek zniknie z powierzchni ziemi, czy też zyska życie na nowo. W chwili, gdy wszyscy spodziewali się krwawego finału i pocisków, które zakończą życie bezdomnego, Vittorio Mancuso uniósł rękę, powstrzymując swoich ludzi przed strzałem, a cała sala wstrzymała oddech, jakby sam czas przestał płynąć, bo każdy wiedział, że kiedy boss dawał znak, los człowieka ważył się na ostrzu noża. Zbliżył się do żebraka powoli, jego ciężkie kroki dudniły w ciszy, a spojrzenie, zimne i nieprzeniknione, badało twarz człowieka, który odważył się naruszyć nienaruszalne granice mafijnej rodziny. Wszyscy goście, kelnerzy i nawet ochroniarze odwracali wzrok, nie chcąc być świadkami, bo nikt nie chciał, aby mafia zapamiętała jego obecność w tej chwili. Żebrak stał wyprostowany, choć drżały mu ręce, a brudny płaszcz ledwie zakrywał jego wychudzone ciało, ale w jego oczach było coś, co zdziwiło samego Vittoria, odwaga połączona z rezygnacją, jakby ten człowiek nie miał już nic do stracenia. Boss spojrzał na wnuczkę, która wciąż płakała, szepcząc coś do matki, a potem ponownie na bezdomnego, jakby ważył w sercu gniew i wdzięczność, strach i podziw, które mieszały się w niebezpiecznym koktajlu. Nagle, głosem głębokim i chrapliwym, zapytał, kim jesteś i dlaczego ośmieliłeś się dotknąć mojej wnuczki? Echo tych słów rozległo się po całej sali, powodując, że kelner upuścił tacę, a kobieta przy stoliku obok niemal omdlała. Żebrak, zamiast zgiąć kark i błagać o litość, uniósł głowę i odpowiedział z prostotą, ale i godnością, nie jestem nikim ważnym, ale wiem, że życie dziecka jest ważniejsze niż strach przed tobą. Kropka. Te słowa uderzyły w zgromadzonych jak piorun, bo nikt nigdy nie odważył się mówić w ten sposób do Mancuso, a każdy, kto próbował, kończył martwy, porzucony gdzieś w zaułku miasta. Ochroniarze już napinali się do działania, ale boss ponownie gestem dłoni ich powstrzymał, sam wciąż wpatrzony w twarz człowieka, którego nie mógł rozszyfrować. Wnuczka, przerywając płacz, wyszeptała drżącym głosem, dziadku, on mnie uratował, a te słowa, wypowiedziane przez najdroższą istotę w życiu Vittoria, były niczym ciężar, który rozbił mur jego gniewu.
Napięcie w restauracji rosło do granic możliwości, wszyscy oczekiwali, że zaraz padnie wyrok, a jednocześnie czuli, że dzieje się coś niezwykłego, starcie dwóch światów, najpotężniejszego mafioso i najbiedniejszego z biednych. Vittorio pochylił się lekko w stronę żebraka, a jego twarz, zwykle kamienna, zdradzała teraz cień wewnętrznej walki, bo jego kodeks mówił, że nie wolno okazywać słabości, ale serce krzyczało, że ten człowiek właśnie oddał wszystko, by ocalić jego wnuczkę. W końcu, po długiej chwili, która wydawała się wiecznością, boss wyszeptał tak cicho, że tylko najbliżsi mogli usłyszeć. Gdybyś zawahał się choć sekundę, moja wnuczka byłaby martwa, a potem wyprostował się i dodał już głośno. I dlatego dziś nie umrzesz. Cała sala wciągnęła powietrze, a spojrzenia wszystkich skierowały się na bezdomnego, który nie wierzył własnym uszom, że właśnie uszedł z życiem. Jednak decyzja Vittoria nie była końcem, lecz dopiero początkiem, bo mafia nigdy nie zapominała ani dobra, ani winy. Boss polecił swoim ludziom odprowadzić żebraka do osobnego pokoju, by porozmawiać z nim później, a każdy z obecnych wiedział, że ta rozmowa mogła oznaczać zarówno nagrodę, jak i tortury. Wnuczka jednak, wciąż trzymając się matki, nie spuszczała oczu z mężczyzny i zawołała za nim słabym głosikiem. Niech on zostanie, co poruszyło serca nawet najtwardszych zbirów stojących przy wejściu. Vittorio, choć nie dał tego po sobie poznać, poczuł, że jego wnuczka przywiązała się do tego nędzarza w jednej chwili, a to mogło zmienić równowagę sił w jego sercu, bo dla niej był gotów poświęcić wszystko. Żebrak został wyprowadzony, ale jeszcze zanim zniknął w korytarzu, odwrócił się i spojrzał wprost w oczy mafioso, bez cienia strachu, a to spojrzenie zapadło wszystkim w pamięć jako coś, czego nie da się wymazać, prosty człowiek, który ośmielił się stanąć naprzeciw legendy zbrodni. Goście restauracji długo jeszcze szeptali o tym wydarzeniu, wiedząc, że byli świadkami czegoś, co mogło wstrząsnąć całym miastem. Po kilku godzinach od dramatycznych wydarzeń w restauracji, żebrak został przyprowadzony do rezydencji rodu Mancuso, monumentalnej willi na obrzeżach miasta, gdzie marmurowe kolumny i złote żyrandole kontrastowały z cieniem krwi i zbrodni, które to miejsce pamiętało. Atmosfera była tak ciężka, że nawet strażnicy w maskach bali się oddychać w obecności swojego pana. Vittorio siedział w ogromnym fotelu obitym czarną skórą, ze szklanką whisky w dłoni, a przed nim, otoczony przez ludzi uzbrojonych po zęby, stał ten sam żebrak, który kilka godzin wcześniej uratował życie jego wnuczce. Wyglądał na jeszcze bardziej zmęczonego i obcego w tym świecie przepychu, ale w jego oczach wciąż paliło się światło, które odróżniało go od zastraszonych ofiar mafii. Boss długo milczał, jakby chciał przeciągnąć napięcie do granic możliwości, aż w końcu odezwał się, pytając, kim naprawdę jesteś? Bo wiem jedno, zwykły żebrak nie patrzy tak w oczy śmierci. Te słowa wywołały poruszenie wśród obecnych, a mężczyzna spuścił na moment głowę, jakby ważył, czy wyznać prawdę, czy dalej trwać w milczeniu. W końcu odpowiedział cicho, ale pewnie, kiedyś byłem lekarzem.
Chirurgiem, który ratował dzieci. Straciłem rodzinę w wypadku, popadłem w rozpacz, alkohol, długi, aż w końcu wylądowałem na ulicy. Ale kiedy zobaczyłem twoją wnuczkę, przypomniałem sobie, że moje ręce nadal mogą ratować życie. W sali zapadła cisza, a nawet najbardziej bezwzględni mafiosi poczuli coś, czego dawno nie czuli – szacunek. Vittorio zmrużył oczy, bo jego serce, twarde jak skała, po raz pierwszy od lat zadrżało, a obraz wnuczki, która mogła umrzeć, a jednak żyła dzięki temu człowiekowi, wciąż stał mu przed oczami. W tym momencie drzwi otworzyły się i wbiegła mała dziewczynka, ignorując straże i zasady, rzuciła się w ramiona żebraka lekarza, wołając: dziadku, to on mnie uratował, proszę, nie rób mu krzywdy. A jej łzy i niewinny głos były potężniejsze niż jakiekolwiek pistolety. Vittorio wstał, a jego ludzie drżeli, bo wiedzieli, że każda decyzja mogła odmienić bieg ich życia. Po chwili ciszy boss podszedł do żebraka, spojrzał mu w oczy i powiedział: straciłeś wszystko, ale uratowałeś moje wszystko. Od dziś nie jesteś żebrakiem. Jesteś pod moją ochroną. To zdanie spadło jak grom, bo nigdy dotąd mafijny przywódca nie przyznał ochrony nikomu spoza swojego kręgu, a tym bardziej człowiekowi, którego wszyscy uważali za wyrzutka. Lekarz żebrak, nie wierząc własnym uszom, poczuł, że życie daje mu drugą szansę, a w oczach dziewczynki zobaczył wdzięczność i ciepło, którego nie zaznał od lat. Z czasem zaczął leczyć ludzi, zarówno biednych, jak i tych z kręgu mafii, a jego imię rozniosło się po mieście jako symbol tego, że nawet w najciemniejszych miejscach może rozbłysnąć iskra dobra. Vittorio, choć nadal był królem podziemia, zmienił się, mniej chętnie sięgał po przemoc, a bardziej słuchał swojego sumienia, bo przypominał sobie, że życie dziecka i odwaga jednego człowieka mogą być więcej warte niż całe imperium. Wnuczka dorastała, mając u boku swojego niezwykłego wybawcę, a legenda o żebraku, który odważył się uratować córkę mafii, krążyła latami w opowieściach mieszkańców miasta. Ludzie mówili, że to historia o cudzie, ale ci, którzy byli świadkami tamtego dnia w restauracji, wiedzieli jedno: prawdziwy cud zdarzył się nie w tym, że dziecko przeżyło, lecz w tym, że serce mafijnego bossa, zimne jak lód, zostało po raz pierwszy naprawdę poruszone.